Cześć, z tej strony Tos ze stanu 185 i Sojuszu RAM. Dziś druga część wideo na temat wydarzenia Wieczne Oddanie. Gdyż jak mówiłem w pierwszej części, podwydarzenia w tym evencie będą się zmieniały, gdyż zostało ono zaplanowane aż na 12 dni. W tej części chciałbym poruszyć dwie kwestie, o które pytaliście. Pierwsza to strategia na wykorzystywanie szkła powiększającego odkrywcy. Natomiast druga kwestia tyczyła się podwydarzenia Odyseja, a właściwie opłacalności zakupu przepustki balonowej i odebrania skórki kwatery głównej. Zacznę od tej drugiej kwestii, czyli możliwości zdobycia skórki kwatery głównej poprzez zakup pakietu za 499 diamentów. Ta oferta na pozór wydaje się bardzo korzystna, gdyż zakup skórki kwatery za 499 diamentów to naprawdę dobra oferta. Jednak problemem jest tu, że do jej odebrania będziecie potrzebowali aż 1000 punktów solo. A to może być problemem nawet dla graczy low spender, nie wspominając już o graczach niewydających. A to dlatego, że do zdobycia 1000 punktów będziecie potrzebowali zdobywać powyżej 83 punktów każdego dnia. Maksymalna liczba punktów, jaką możecie zdobyć jednego dnia, to 100 punktów, z czego aż 25 są to punkty z pakietów. Więc jak sami widzicie, jest to praktycznie niemożliwe do zrobienia dla graczy low spender. Więc ja osobiście nie polecam zakupu tego pakietu dla zdobycia skórki kwatery głównej. Drugą kwestią jest strategia na główne podwydarzenie, czyli powyżej chmur. Ze względu na to, że każdy z graczy może w tej części wydarzenia zdobyć większą ilość szkieł powiększających odkrywcy poprzez wydarzenie Tropikalne Klejnoty i jest też duża szansa, że wielu graczy będzie używała ich w tym samym dniu, proponowałbym Wam poczekać i sprawdzać ranking codzienny tego wydarzenia. Jeśli pod koniec danego dnia będziecie w stanie zdobyć wysokie miejsce w rankingu codziennym, nie zużywając dużej ilości szkieł powiększających, to powinniście to zrobić i odebrać nagrody za codzienne rankingi. W przeciwnym wypadku powinniście poczekać na kolejny dzień i znów sprawdzać ranking tego dnia. Myślę, że jesteście w stanie dobrze zapunktować co najmniej dwa razy w rankingu codziennym podczas trwania tego wydarzenia. Mam nadzieję, że te podpowiedzi będą dla Was pomocne i uda Wam się zdobyć większą ilość nagród. A na dziś to już tyle. Dziękuję i do usłyszenia.